Witam serdecznie. Dzisiaj chciałam pokazać taką roślinkę, jaką jest owies. Mamy ją w taki zielony owies jeszcze. I z takiego zielonego owsa możemy zrobić fantastyczną nalewkę, która uspokoi nasze skołatane nerwy. Nie działa tak jak może kawa, taka kofeina, żeby pobudzała, albo jakieś leki takie uspokajające, ale fajne ma działanie takie właśnie łagodzące nerwy, wyciszające, uspokajające. Więc co będziemy potrzebowali? Na pewno taki owies, ale jeszcze w wersji niedojrzałej, czyli taki zielony. Mam taki właśnie świeżutko zerwany, właśnie przywieźliśmy taki świeżo zerwany owies. Najlepiej oczywiście, jeżeli on jest z takiego pola niepryskanego. Nie ukrywajmy, że taki owies będzie najlepszy. I teraz, mając takie właśnie roślinki poobrywane, ściągniemy sobie po prostu te wszystkie nasionka. O, w ten sposób, że to będą same nasionka. I te nasionka zalejemy alkoholem. Dlaczego jest ważne, aby to był niedojrzały owies, taki właśnie zielony, tak zwanej fazie mlecznej? No właśnie wtedy on ma takie fajne właściwości i regeneruje nasz układ nerwowy. Również fajnie działa odżywczo, dlatego warto go stosować. Jak go będziemy robić? Jak już obierzemy ten owies z łodyg, zalejemy go alkoholem. No oczywiście najlepiej, jeżeli to będzie spirytus, ale może być słabiej troszeczkę, 60-70% w zupełności wystarczy. I tak zalejemy go w słoiku i potrzymamy około tygodnia. Oczywiście będziemy go obserwować. I wtedy, kiedy już będzie tak, będzie widać, będzie taki fajny, mętny, po prostu go przelejemy I możemy go sobie potrzymać wtedy. I w razie będzie potrzebny, jeżeli będziemy czuli, że chcemy jakiegoś wyciszenia, prawda? Tylko jeszcze zanim będziemy go mieli w słoiku, to pokażę, bo będziemy go jeszcze blendować. Także zalejemy alkoholem, zblendujemy i po prostu ten słoik zostawimy no tydzień do 2 tygodni, myślę, że do 2 tygodni codziennie go tam potrząsając, chociaż raz dziennie. Później go przefiltrujemy przez gazę i do ciemnych buteleczek będziemy trzymać w chłodnym miejscu. Jak się go stosuje? Jeżeli jesteśmy wyczerpani, czujemy się bardzo tacy zmęczeni, psychicznie słabo, tak kaput, no to sobie bierzemy 15-30 kropelek takiej naleweczki. Można pod język, można leciusieńko tak sobie posączyć ją tak delikatnie, 3-4 razy dziennie, nawet do kilku tygodni. Także ja teraz się wezmę za obieranie tego owsa tutaj do miseczki. Przełożymy go, później go pokażę, jak przełożymy go do słoika i zalejemy go alkoholem i będę go blendować. Także biorę się do roboty. Jak już go poobieram, to kontynuujemy. Udało mi się owies ładnie oddzielić z gałązek. Śliczny, prawda? Takie cudeńko piękne. Jest jeszcze taki mięciutki, jak się go ugryzie ziarenko. O, czy gryźć? No nie muszę go gryźć, mogę go rozłożyć. To taki jeszcze jest mięciusieńki, taki no, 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 no. No, prawie. Także jeszcze zdążyłam w tym etapie, że jest zielony. Wrzuciłam go tutaj sobie do słoika teraz. Tak? No na razie tyle wrzuciłam. Teraz zrobię mieszankę. Ponieważ ma być około 65-70%, to pomieszam. Połowę spirytusu dam i połowę wódeczki. Na razie wleję. Tak, czyli mam 250 ml spirytusu i tyle samo weźmiemy wódeczki.
Oczywiście musi być zero. Dobra. Daliśmy po pół buteleczki spirytusu i wódeczki. Teraz zalewamy. No nie wiem, czy to zaleje tylko te pół litra. Najwyżej dolejemy jeszcze. No teraz wcięło nam wódkę.
Za mało.
Za mało. No dobrze, chcemy więcej nalewki, to musimy więcej alkoholu dać. No i trochę dodamy spirytusu.
No.
Trochę spirytusu sobie zostawię. Dobrze. I teraz jak mamy już w alkoholu, to blendujemy. Ok. Mamy zblendowane nasionka. Piękny zielony kolorek się nam zrobił.
I teraz po prostu zakręcamy i odstawiamy na 2 tygodnie. Przez 2 tygodnie będzie sobie stał, przerobi się, odcedzimy, rozlejemy później, przefiltrujemy przez gazę, rozlejemy do buteleczek. Może sobie stać to i w razie potrzeby do użycia. Co z resztą? To, co mam tu obrane, to ja sobie zaraz wrzucę do suszarki, będę sobie suszyć i będzie później dodawany do herbatek. Bardzo ciekawy smak daje, no i poza tym te właściwości takie fajne ma, więc warto sobie wykorzystać. Ja sobie jeszcze zrobię coś takiego jak macerat. Zaleję sobie tutaj oliwą. O, i zaleję sobie oliwką. I też potrzymam około 2 tygodni. Codziennie troszeczkę przemieszając. I po 2 tygodniach przecedzę i będzie do użycia użyty taki macerat do produkcji różnych maści, kremów. Będzie taki właśnie gotowy olejek. Jeszcze ciutkę. Dobrze. Jest cały zamoczony. Też zakręcę i będzie sobie tutaj stał. Kolejny. Co jeszcze możemy zrobić z tą resztą wspaniałej takiej roślinki, słomy owsianej? Ją po prostu wrzucę do garnka, zaleję wodą, pogotuję około pół godziny na małym gazie od zagotowania i użyję sobie, można użyć do wanny, do kąpieli, do miski z wodą, można sobie polewać bolące kolano, na przykład łokieć, nadgarstek. Fajne właściwości ma właśnie, takie łagodzące i naprawdę pomaga. Także to ja zrobiłam z zielonego owsa. Następnym razem pokażę, jak wygląda gotowa nalewka. Do zobaczenia.
Mamy tu prawie gotową naleweczkę z owsa zielonego. Po 3 tygodniach mieliśmy tutaj owies zielony, taki jeszcze taki mleczny, soczysty i zalany spirytusem z wódką, tak żeby uzyskać stężenie procentowe alkoholu z 70%. I tak przez 3 tygodnie on tu się tak przerabiał, przerabiał się ten owies. No i chyba się już przerobił 3 tygodnie. Dlatego w tej chwili go tutaj sobie zamieszałam i będę teraz przecedzać. Teraz będę go sobie przecedzać przez gazę i pójdzie do buteleczki. I jeszcze sobie postoi parę tygodni i będzie gotowa nalewka. No cóż, spróbujmy. Zobaczymy, czy nam się to uda. Może sobie tutaj tak wiele. Zobaczymy, czy wystarczy raz przecedzić, czy lepiej. Taki zieloniutki, fajny kolorek ma. Ale czyściutki jest, także chyba raz wystarczy. Więc ja tutaj sobie ładnie to odcedzę powolutku do butelki, zleję i pokażę efekt już końcowy. I tak wygląda gotowa nalewka z owsa zielonego, regenerująca nasz układ nerwowy, działająca tak wyciszająco, uspokajająco. Myślę, że warto sobie zrobić. Teraz tylko już została odcedzona przez gazę. Teraz tylko jeszcze będą naklejeczki naklejone i sobie postoi jeszcze kilka tygodni i będzie można spożywać. Myślę, że warto.